Krzysztof Stelmach dołączy do grona wybitnych strzegomian, którzy zostali wyróżnieni tytułem honorowego obywatela miasta.
Na dzień dzisiejszy jest to świętej pamięci Stanisław Siwiec, proboszcz parafii Piotra i Pawła, pan Walenty Wyrwa, świętej pamięci kronikarz Strzegomia, pan Stanisław Targosz, pułkownik wojsk lotniczych, też pochodzenia strzegomskiego, następnie pan Edward Forski, profesor muzyki, organista kościelny przy Piotrze i Pawle, Pawle i profesor Nicieja, który również pochodzi ze Strzegomia. Jego osiągnięcia naukowe były na tyle znaczące, że Rada doceniła jego sukcesy, aby upublicznić i nadać mu tego, ten honorowy tytuł.
Krzysztof Stelmach to były siatkarz reprezentacji, jak i wielu klubów polskich i włoskich, wielokrotny mistrz kraju oraz reprezentant Polski w piłce siatkowej. Od niedawna drugi trener reprezentacji.
Krzysztof Stelmach urodził się w Strzegomiu. Mieszkał w Strzegomiu, skończył szkołę podstawową w Strzegomiu, rozpoczynał karierę sportową w A K S Strzegom. Po rozpoczęciu tej kariery został zauważony przez klub zaprzyjaźniony Chełmiec Wałbrzych, do którego wstąpił i w zasadzie od tego momentu zaczęła się jego wielka kariera.
Przygotowano specjalne atrakcje w związku z tym wydarzeniem. Zostanie rozegrany mecz piłki siatkowej, w którym najprawdopodobniej zagra sam Krzysztof Stelmach.
Chciałbym zaprosić mieszkańców Strzegomia na okoliczność nadania honorowego obywatelstwa panu Krzysztofowi Stelmachowi. O szesnastej siedemnastego czerwca odbędzie się turniej piłki siatkowej mężczyzn. Spotkają się przyjaciele A K S-u. O tej godzinie też chcielibyśmy w imieniu zarządu klubu wręczyć pamiątkowy puchar honorowemu obywatelowi, ale też już dzisiaj chciałbym zaprosić na następny dzień, na osiemnastego, gdzie od godziny dziesiątej w hali Osir odbędzie się trzynasty międzynarodowy, międzynarodowy turniej judo imienia Edwarda Brzegowego. Wszystkich mieszkańców gminy Strzegom serdecznie na te dwa turnieje zapraszamy.